Zanim zaczniemy odcinek, trzeba się wydmuchać. Siemaneczko, jestem Fikusek, a oto jest odcinek z Brawlhalli. Ze mną dzisiaj jest SNAMI aka Shining Koala zero zero jeden zero trzynaście.
Siema!
<laughs> Ale gówno. E, nigdy tego pierwszego słowa nie umiem wymówić dobrze, no.
Robiłem rankedy.
Shining.
Shining?
No Shining, dobra, <laughs> essa, kurwa.
Ja też nie wiem, co to znaczy, więc wymawiam Shining, bo tak się zazwyczaj słowa w tym angielskim sło- słowniku wymawia, ale no. Chyba się nie mówi Shining, nie, nie wiem.
W ogóle jak poszłeś na Z W, to ja sobie zrobiłem ten. Już zacząłem odcinek, sześć sekund nagrałem, jak kurde wydmuchuję nos.
Po co?
Nie wiem, nie pytam. Ej!
Aha, czekaj, ranked.
<laughs>
Także to...
Nie wiem, czy widziałeś, ale oni zrobili to samo, nie?
Jo!
Jo, jo.
Nie! Nie zwróciłem uwagi. Kurde, nie lubię tego dymnego, bo to jest mocna postać. No, chuja robię póki co. O, ja pierdzielę.
A, to jest ten.
Nie, I'm dead. I'm dead za zero. No. Uff. Nie lubię. Aha, za zero totalne wypierdoliłem z mapy, nie?
O kurwa.
No kurwa, mogę coś żyć? Masz, kurwa, pobie.
To jest by the way ranked, gu- guys. Jakby ktoś był.
A dlatego jest Friendly Fire.
No.
Zgiń tam. Masz broń do podniesienia.
Ej.
Ej, zabiłem go. Ja jestem dobry.
Ja mam mniej H P niż ten kurwa skalniak, jakiego cały czas oro robię.
Weź rzuć w niego. O kurwa, nie mam broni.
O. Ja to miałem rotować.
Yy... Sam spadłem, bo chciałem, bo widziałem, że ten skalniak mnie chce, wiesz, wyjebać przy lądowaniu, nie?
No.
To myślałem, że wyląduję na ścianie, a ta ściana jest, widzisz, za, za niska, żeby dać na niej wylądować, nie? Gdzie ciężka jest.
Mama.
Okej. Nie, no zły przycisk użyłem.
To nawczy kur...
Znowu zły przycisk. Kurwa, znowu zły przycisk.
Ty skalniak awczy.
To easy. Aha, ale zginął. No kurwa, co ja spierniam?
Weź tego gościa wywal.
No, ale on ma ochronę spawnu. Dobra, zginął. Ochronę spawnu. Prawie ochrona spawnu mnie będę zabiła, nie? Przez to właśnie. A ja się nie mieszam, powiedzmy. Uciekłem. Aha. Okej.
Aha.
Dobra, on zginie. Raczej. Chyba że nie. <laughs> Nie no, <laughs> chyba że nie w ogóle. Zginie raczej, chyba że nie. Tak.
Dobra, ja w ogóle ucieknę.
O kurwa. To mogłeś mieć rację. O, trafiłem go chociaż. Nie, wy... nie zginąłem za zero. <laughs> Nie, ale nie, ja mu praktycznie nic nie zadałem, on prawie biała H P. Dobra, to sorry. Bo mogę bez kitu. Nie wiem, co ja odwaliłem w tym meczu. Kosa na kosę.
Zamiast kosa na kamień, to kosa na kosę, nie? Trafiła. Dawaj, rzuć w niego. Nie spodziewał się tego. Rzuć znowu.
Tak.
Uff. Nie, myślałem, że zajebisty taki dot zrobiłeś.
Kurwa.
O kurwa! A ci wszedł, kurwa, pod celo. Jak chcesz go.
No.
<laughs>
No nie pierdol. No nie gadaj.
Oj. Nie no, macie równe szanse, nie? Ja... O! O!
No ty kurwa.
Nie, to był chyba błąd.
No kurwa! No nie pierdol.
Aj!
Ale jak? On mnie tak trafił, że przez całą kurwa planszę przeleciałem, no.
Unlike. No, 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 ale powiem ci, że tam chyba mogłeś jeszcze wrócić, ale żeś kurde chyba z... jak dawałeś tego dasha, żeby wiesz, wrócić na planszę, to żeś dał w złą stronę klawisz, nie? Jest tam boombox.
Nie wiem, on w ogóle w, kurwa wskoczył. To było słychać?
O!
To się nagrywa, dobra.
Się pytasz, nie? To było kurde po drugiej stronie ulicy słychać.
<laughs>
<laughs>
I tak się gra, kurwa.
Yeah. Nie, na botach pokazuję jak moje skille, jakie są epickie.
No też już typa za planszę wyjebałem. All skin fajny.
Wow! To jest ten Mirage, ten co graliśmy, na niego przejechaliśmy. To chujowo. <laughs> Jeszcze z takim skinem to chyba nie jest pierwszy lepszy grać.
Dobra, on będzie słaby. Ale mapa fajna.
Nie wiem, ja lubię jak największe mapy na moją postać akurat.
To też.
Na postać sobie radzi na lepszych map, na większych mapach bardziej. O! Nie wiem, serio? Pięściarz jest, o nie. Pięściarze są mocni. Ja się dużo damage. Leci. A ja no serio? Jak? Ja w ogóle staliście obok siebie, jak ciebie załapało, a jego nie. X D.
No kurwa, pięściarz mi kombo wyło wyłączył.
Ale teraz zrobiłem trickshot. Ale robię teraz grę. Kurde, za to subik, guys. Naprawdę.
No.
Za to subik setu dwa na tę mapę. Nie no, ale mnie nie cały.
Kurwa, ej.
<laughs> O, o. Mnie zabije jedną bombą, nie?
Gdzie ty jesteś? A. A gdzie ja kurwa jestem, no?
A, mnie też nie ma, nie? Dwa czerwone życia, no co to jest? I my to przegrywamy pierwszego tego. Dawaj z pięści go wyjeb chociaż. Nie no, naprawdę.
Dobra.
Dobra, nice, tylko że...
Tylko że żółty mamy. A osiągnięcie twice as nice. Więc to znaczy.
Ilość double killów chyba.
A, zrób dziesięć razy chyba double killa na rankedzie. Tak dużo już gramy razem double killów. Znaczy rankedów, double killów. Bo solo tego nie mogę zrobić, bo to nie da się double killa, nie?
Nie wiem, co mam grać, kurwa, nie?
O.
Trzy.
Nie no, mi na tym meczu idzie na pewno dziesięć razy lepiej niż na poprzednim, bo na poprzednim to się wypierdalałem jeszcze za zero. Ale no, nie widzę jakoś tego meczu i tak, nie?
Ja też.
Nie ma jakieś farta, kurwa, nie? No bo właśnie, o, tak jak teraz chłop mnie złapał. No i ten mnie, ten dobił, nie? Takie, no ta, dobił, dosłownie, nie doleciałem. Yy, mają w odpowiednim momencie, kurwa, robią combo jakieś, nie?
Ja pierdolę, weszedł swoją minę, kurwa!
Nie rób min, bo ci tak zostanie, tak mówiła mama w dzieciństwie. Tobie też tak mówili.
Nie wiem, no.
O, wziął mi broń, nice. Uuu, dzięki za podanie!
O kurwa! Rocket League, kurwa, in real life.
<laughs> Jo, jak chcecie więcej odcinków z Rocket League'a, to się nie doczekacie. X D.
Dobra, reklama.
Nie no, jakby było dużo komentarzy, łapek pod tym, że, że chcą ten odcinki z Rocket League'a, to mogę robić, nie? Ale tak to raczej z własnej przyjemności teraz nie.
Aha! Nie?
Uuu, trafione. Chyba, nie wiem w sumie.
Ty, po jednym życiu każdy ma. Dobra, pierdolę tą broń, kurwa.
A. My już, nie no, ja nie mam, on, on wrócił, widziałeś to, kurwa? Nie wiem właściwie, co się wydarzyło, nie takiego. Ja mam cicho jakąś gierkę. Dobra, już mam gości. Nieważne, podgłośnie.
Nie no, kurwa, oni dodżą wszystkie moje ataki z góry.
No bo wiesz, z góry lecisz, to dość łatwo cię zobaczyć, nie? Ptak na niebie. Fioletowy. Nie no, rzucaj w nich może więcej. Bo wiesz, jakiś rzut robi stuna, możesz rzucić w kogoś, nie? Jak stoi przed tobą i podejść, wziąć broń i go uderzyć. Szybkie lewe, nie? Walić, wiesz. Szybkie autoataki. A tak, to jest moja taktyka dosyć często. Możesz spróbować, nie? Fajne to. Kurde, weź, bo Resident Sleeper trochę na ta walka, nie wasza.
Tylko że nie zgin.
Jakoś, nie wiem, chcą cię pojedynczo wyczekać. Nice, ładnie. Ale czemu to nie trwa szybciej? O kurwa.
Uff, dobry dodge.
Ja pierd...
Na shifcie możesz dodge'ować właśnie. No to jak on teraz?
Co się dzieje?
Weź rzuć w niego. A w sumie nie jest.
I to jeszcze pikselowa muzyczka.
No, nie, nie żeby nie było stąd D F-a, że będziecie obaj na hita, nie? To będzie chyba. Nie no, wy macie obaj kosy, to jest też powód te, tej walki takiej chujowej, nie? Wiesz, ta sama broń, nie? Chociaż według mnie on ma pojebańsze umiejętności na tej kosie. Dawaj go, teraz musisz. Wygrałeś chyba. Może nie?
Nie no kurwa.
Jak on to jeszcze wygra, to jest unlucky fuj, bo mógł zginąć wtedy. I teraz też. No i...
Nie no kurwa, nie chce mi się.
Dawaj. Nie, nie podchodź do niego na razie. Dobra, dawaj teraz. Kurwa, co tu się odpierdala? No nie, dobra. Uff, uciekł. Myślałem, że zginąłeś na tym momencie. Tak szczerze.
No zgiń kurwa no.
Nie doleciał.
Ja pierdolę! Ale gówno, nie?
Nie, ta wasza walka była najbardziej żałosna, jaką widziałem w tej grze, nie?
<laughs> No.
Nie chcę, te, nie chcę tego oglądać, nie?
Say G G bez kitu, zapomniałem o tym.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
O, ósmy level mam, czekaj, bo dostałem jakieś moce, co jest za moc, co nadaje. Teraz za speeda pancerz, czy ty? Nie, weź.
Prawie siódemka. Dobra.
Jaki masz level postaci?
Jestem czasowy gościu i jest dziesiąta minuta. Nagrywek.
To jesteś?
Dziesiąta minuta nagrywek.
Aha, bo kurde, jakiś <laughs> sleeper match twój, ja.
No.
Nie, no wkurwia to, że ja naprawdę odpierdalam niezłą robotę na tamtym meczu w sumie, bo ja tam odpierdalam przez pierwszą połowę, kurwa, za czterech, nie?
No.
Ale nie wiem, wypierdoliłem się dwa razy w taki sposób, że nie wiem, obaj zeskoczyliśmy w przepaść, była walka w powietrzu i on, i on wrócił, ja nie, kurwa, nie doleciałem, on doleciał, nie? Przecież mam wrażenie, że on, kurwa, był, miał dalej do dolecenia, nie? W ogóle ten róg, co to jest na środku tej platformy dużej, nie? To to jest faktycznie fizyczny obiekt, nie?
No.
On niego się da zablokować i spaść na ziemię, więc nie polecam.
Aha, dobra, dobra.
No tak jak on teraz się zablokowany. No tak jak ja, kurwa. No kurwa, wkurwa ten krokodyl, bo trafia wszystko póki co.
Mnie wkurwa ta mapa, nie?
No trochę jest szalona. Ale póki co... Póki co chyba spadłem, dobra, nie. Mówiłem o tym rogu, a prawie na nim się zabiłem. Dobra, easy. Sorry. Chciałem, żebyś szybciej na górze się znacznie.
No. No, chciałem tam być właśnie.
Dobra.
Aha, broń mi kurwa wyjebała.
A, przepraszam, wypierdalać. Aha. Potrzebuję tego.
Pojebało, że ty mnie... Dobra, masz tam. <laughs> No kurwa mać. Oni mi nic nie dają zrobić ze specjalnymi umiejętnościami. Dobra, w końcu coś. No nie. Dobra. Chyba zgin... Nie. Dobra, ta mapa jest za duża, żeby zginął tak. O, chyba. Jaki ty zrobiłeś obrót?
O!
Aha.
No kurwa.
Ej, ale ty zrobiłeś jakoś coś, czego jeszcze nie widziałem. Ty zrobiłeś chyba taki trzysta sześćdziesiąt, chyba, że mi oczy zjebało. Dobra, nie no, naprawdę. Nice. Przynajmniej, że zero się jakby wyzerowało, ale jeden jeszcze żyje. Aha, ja do ciebie odrzuciłem. Ja będę bił się z drugim. Dobra. Nie no. No nie no, to jak? No jak? Dobra, tym go będę trafiał.
Masz ryj.
Oha. No ej, mnie wkurza ten, co ma pistolety, bo on z góry, jak on z góry leci, to on zawsze...
No kurwa mać.
Nie gadaj. Ginąłem od tego ciosu. Zawsze trafia z góry. Dobra, teraz gram save'a w chuj, nie? Bo mam dosyć, kurwa, wypierdolenia się pierwszy.
Kiedy to strzał z góry, jego są kurwa mocne.
No, kurwa mać, mogę coś zrobić w tym życiu.
O kurwa, jak to zaczęło. Aha, ja mam czerwone życie, kurwa.
Ja też miałem wtedy z dupy czerwone, powiem ci. Mnie wyjebali tak łatwo.
A. Spoko, nie, kurwa. Naprawdę spoko.
No kurwa, plus jeden. Nie, ja czekam na jakąś okazję, bo tutaj się nie da. O kurwa, ale badziew, czemu tak jest? Nie! Dobra.
Ja ci broń zajebany.
Dobra, chuj tam. Ja byś mnie dał, nie wiem. Okej, spadł. Daj mi wina, to, to, to będzie git, nie? Ten rzut był dobry. Nie. No kurwa, co ja spierdam. Zginął? <laughs> Haha! Z dolnego piętra, kurwa, nawet. Taki cios.
Kurwa, serio.
Kurwa, zginąłem, nie mam mnie. Ja pierdolę, znowu jesteś na dwóch. I znowu jest kosa w enemy jakaś. Dobra, to jest ostatni w ogóle, więc jak coś to zasubujcie, zakomentujcie, załapkujcie. I Fikus ma naprawdę przerąbane. <laughs> Chyba już się nie da nic tu zrobić. Nie wiem, jak ty przeżywasz tak długo te rankedy dzisiaj. Nice. Dobra, teraz już nie wrócisz, nie? Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, cześć, pa, pa, Fikus przedłużacz.